Siadam, bo już się zaczął film. Zobaczmy go do końca dziś. Nasze historie z kilku lat. O czym to jest? No powiedz sam. Ten dla dorosłych świat nas zwiódł. Co chwilę chciał coś mieć na już. Jaką masz przeciw temu broń? Nadchodzi burza, nie wiem skąd. Hej! Przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej! Nie chcemy dramy, tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam.
Cześć, witajcie.
Cześć.
Bartek i działamy. Powiem wam, że no końcówka żniw już jest. E, ale no miałem nagrać wam ostatnio filmik, tylko mi się kamera coś... Jak zawsze ładuję w domu, mam taką ładowarkę na trzy baterie na raz, no to oczywiście wiadomo, jak to już żniwa, nie było czasu, mówię, no to sobie standardowo podłączę szybciutko w kombajnie, kamerkę załaduję i nagram, nie? No to było jakiś tydzień temu. No w szczycie żniw, a jest końcówka i mówię, nagramy coś jeszcze, bo, bo cisza, a mówiłem, że będą filmy i to wiecie, a jak się robi tej roboty takiej ilości, to ciężko jest, powiem wam, z tym wszystkim wyrobić, no, no ale takie życie. Także dopiero nagrywam, no dzisiaj do nocy będziemy jeszcze rębać. Yy, i jeszcze prawdopodobnie jeden albo dwa dni max, no chyba że coś dojdzie jeszcze i będzie po żniwach. dwudziestego szóstego mamy lipca dzisiaj, no także no ogólnie u nas zawsze szybko, ale jak przez ostatnie lata to chyba rekord jest, że w lipcu już będzie po żniwach całkowicie i to jeszcze grubo przed sierpniem, bo jeszcze parę dni jednak zostało. No wina tego, znaczy wina też, no. Z jednej strony dobrze, że szybko żniwa, a z drugiej to nie ma się z czego cieszyć, bo, bo jest słabizna, nie? To wszystko powysychało, podochodziło szybko, nie ma co kosić, zobaczcie, co, to, no wszędzie jest lipa. Nawet, nie wiem, teraz to nawet chyba żadnych średnich to nikt za bardzo nie liczy, bo to nie ma nawet czym się denerwować. Ka- każdy jest teraz, no, nieciekawie nastawiony, bo to się trochę, no, w tym roku jest kiepścizna fest. Bywało, że była zła wydajność, była za to jakaś tam cena, nadrobiło to. No różnie. A w tym roku tak, zaczęło się od, od tych mokrych jesieni, gdzie tam chłopaki nie mogli gdzieś tam e, późnych ozimin wsiać, bo no bo mokro. No to na przykład jak tutaj, ponasiewali jarek, no nie dziwię się, bo no bo jakoś chcieli uratować, żeby coś tam posiać, nie? No ja bym troszkę inaczej zrobił.
No bym, bym może wykosztował się bardziej w jakieś kukurydze i inne sprawy, nie? No najprościej jarkę posiać, no ale to no też zmianowania jakieś, no ciężko to tak za kogoś decydować. No ja bym trochę inaczej zrobił, nieważne, no ale jarki ogólnie się nie sprawdzają i jest lipa. Na wiosnę też tego nie mogli posiać, no bo była skrajnie mokra zima i od jesieni do, do wiosny, mokro, mokro, dużo powymakało zimin, nie szło siać późno, wcześnie też nie szło, później się w, i w dodatku jarki, no to wiadomo, że z tego wiele nie będzie. I jakby brakowało, jakby mało tego wszystkiego było, później yy, co tam, kwiecień, przyszły te takie przymrozki, gdzie trochę też pozałatwiały zbóż, no Avenue to całkowicie w całym kraju wywaliło. Eee, co tam inne tam oziminy też dostały popalić, bo nawet takie wy-, wyglądające, gdzie normalnie w normalnym roku powinny coś sypnąć, one też nie sypią. No każdy jest w szoku, bo wyglądało, że coś będzie, człowiek się nastawił, a to nie ma, no, no mówią, że nad puste kłosy. W sumie ja nawet nie mam czasu chodzić gdzieś tam porównywać, bo, bo trzeba kosić, nie ma czasu na to. Ale no jak chłopy mówią, że, że no wygląda nie sypie, że puste kłosy najczęściej są jakieś, no i to może być wina właśnie mrozów. Yy, co takiego jeszcze? No i, i później po tych mrozach susza dowaliła wszystko i, i jest kiepsko. A cena wiadomo jaka jest, słaba. Ukraina te sprawy no pomogła, że ceny nie ma i to się tak złożyło wszystko, że, że jest kaplica. Nawozy i, i całe reszta kosztów, no ciutkę są tańsze niż tam były w szczycie, ale to i tak jest nic przy tych cenach i wydajnościach, to, to jak ktoś ma zero, to jest dobrze, nie? Nawet, bo wiadomo, u nas są piachy, to też trochę inaczej, ale nawet, no to jest właśnie szok, że nawet na tych y, ziemiach gdzieś tam jak ten, y, o, się patrzę, co to mi się błyska, to od kamery dioda, Bartek, nie? Tam, myślałem, że mi ktoś laserem, bo mi ktoś ostatnio gdzieś jakieś łebki, coś to było, laserem mi świecili. <laughs> I na tych dobrych ziemiach, gdzie zawsze po dziesięć ton potrafi sypać i więcej, tam jest teraz pięć, sześć, gdzie u nas normalnie tyle sypie, jak jest taki przeciętny w miarę fajny rok, to tam pięć, sześć. No to coś chyba mówi, że, że nie jest tak, jak powinno być. Rzepaki po tonie, po dwie, o ja lepszego jak na dwie i pół tony chyba nie kosiłem w tym roku. A zdarzało się kosić takie, co pod pięć podciągały gdzieś tam, no wszystko, wszystko jest bardzo kiepskie. Kukurydza, nie wiem, Dużo kukurydzy mam ponasiewane i się nie chcę tym też denerwować, bo to nie ma sensu. Była piękna, wzorowa, kto relację na Instagramie oglądał, to no, na wiosnę była petarda, no i tak oko cieszyło, woda była akurat jeszcze wtedy. Później zaczęło suszyć, suszyć, teraz, teraz już jest, jest taki krytyczny moment, że ona już jest za-, pozwijana, załatwiona. Jak coś teraz nie spadnie, to już nie będzie nic. Jak coś spadnie, to coś tam jeszcze naleci. Nie, nie wiem, czy na koszty, jaka cena będzie, nie wiadomo, ale coś tam uleci. A, a jak jeszcze tak pociągnie parę dni, to wysmali wszystko i kukurydzy też nie będzie. A ogólnie i u nas, i, i na rejonie kukurydzy jest tutaj, no jak w naszej okolicy, bardzo dużo. To są grube tysiące hektarów w najbliższej okolicy. Jak, jak tylko u nas jest dziewięćdziesiąt hektarów, a pomyślcie, jak każdy gdzieś tam większość tej kukurydzy sieje, no to no jest, jest tego, ale co z tego będzie, nikt nie wie, nie? I tak to no przykro się patrzy takie coś, bo no właśnie dzwoni pancio, za koszeniem zaraz oddzwonimy, tylko nagramy. No już się ściemnia. Jeszcze skończymy tutaj, pojedziemy dalej, no już, no już na ukończeniu, nie? No, no, jak lubię zawsze kosić, to, to w tym roku nie jest to przyjemne, bo nie cieszy to, co, co leci. Wiadomo, że większość nie moje jest, ale nie, nie cieszy to jednak. Ja się cieszę, jak klient ma i, i wtedy, wtedy, mimo że ja spalę wtedy dużo więcej paliwa, może wiadomo, maszyna dostanie mniej hektarów w godzinę wykoszę, ale, ale to jednak jest wtedy wszystko na swoim miejscu, a tak to, to, to nie jest fajne, nie? No dobra, zawracamy sobie, już ciemno, już dzień krótszy, już jednak sierpień podchodzi, już ten dzień, noce zimne, eee, dzień krótszy, a jeszcze jak już widzicie gadamy, zaraz światła trzeba będzie odpalić też. Jak gadamy o światłach, mam e, kolejną tą promocję właśnie w T T Technology. Do trzydziestego pierwszego lipca macie jeszcze e, czas, także no jeszcze zdążą, nie? Bo w niedzielę filmik damy, to jeszcze no możecie skorzystać, jak ktoś chce, fajne te światełka są naprawdę. Teraz gdzieś tam u siebie montuję, wam pokażę efekty, bo naprawdę jestem zadowolony, także minus dwadzieścia procent macie, tam wam w opisie napiszę jeszcze. No jedź się w nawigację, w złym momencie klikłem. Minus dwadzieścia procent na cały asortyment, przesyłkę macie gratis do końca lipca. Na hasło GAgro T V, tam kod wpisujecie właśnie taki małymi literami i tam linki wszystko podam, to sobie możecie zakupki jakieś zrobić na, na sezon jesienny. Światełka też teraz się trochę zabrałem za takie rzeczy, żeby gdzie co starsze było, żeby wszystko już było na ledzie, nie? Żeby nie było, wiadomo, L E D, o, zaświecimy, patrzcie, nie? L E D to robi robotę.
No szyby też brudne są, no ale no co wam będę tłumaczył, wiecie jak to lec, nie? Także też jak macie pytanka, to piszcie. Ja muszę oddzwonić zaraz i tego. I coś ze żniw już prawdopodobnie nie będziemy nic nagrywać. Jakieś inne tematy, będziemy dalej działać. Coś tam może, może ciekawego się zadzieje, może nie ciekawego, no różnie, wiecie jak to jest. Dużo się u mnie wszystkiego zawsze zmienia. Na razie jeszcze chcę pokończyć żniwa. Eee, kombajn na razie wiadomo, w odstawkę pójdzie, trochę zaległości inne, budowlane i tak dalej porobić, bo telefony to już mnie, bo mnie wyklną za te żniwa, że wiadomo, jak żniwa są, to nic innego nie robię. Co, trzeba się tam brać trochę w przystawce, parę, parę rzeczy tam podłubać, przystawkę przygotować, no i będziemy walczyć z kukurydzą, nie, nieważne jaka ona będzie, no znowu grudzień zastanie, tak jak ja to mówię zawsze, że śmieję się, będą nam barszcz przynosili do kabiny z łóżkami na Wigilię, nie, bo no nie zdarzyło mi się kosić w styczniu, czy tam jak w maju w tym roku bywało kosili, czy tam w kwiecień, nie, no wiosnę, bo były warunki jakie były. W nowym roku nigdy jeszcze nie kosiłem kukurydzy, że, że, że po, po świętach, nie? O, kamyczek, te blachy stukają, to straszy trochę. A zawsze tak przed świętami, przed Bożym Narodzeniem udaje się skończyć i kombajn umyć, także tak, tak jakoś się udaje. No ale nigdy nie wiadomo, jaki rok będzie, nie? Także dobra, lecimy. Jak macie jakieś pytania, to, to piszcie i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Cześć.